Cześć, chciałbym Wam dzisiaj pokazać porównanie trzech kostek Rubika. Pierwszą z nich jest Dayan 5 zhan chi. Drugą kostką jest Rubik's Cube w wersji jubileuszowej z kolorowym logiem. Trzecią zaś mamy polską kostkę GATO. Tu było logo, ale się niestety zdarło. Dobrze, zacznijmy od Dayana. Dayan 5 zhan chi to piąta generacja kostek od Dayan i moim zdaniem jest najlepszą kostką do tej pory, która wyszła na świecie pod względem i technologicznym, i możliwości tej kostki. Na niej pobito rekord świata ostatni 5,66. Ktoś może powiedzieć, że to nie ta kostka. Kostka występuje w wersji czarnej i białej. Pobito rekord na kostce białej, dlatego mogło się wydawać, że to jest inna kostka. To jest ta sama kostka, którą mam tutaj. Przejdźmy zatem do oceny. Zacznę od nalepek. Nalepki są wykonane bardzo dobrze. Używam jej dość intensywnie ostatnio, a z nalepkami nic się nie dzieje. Noszę ją w plecaku z kluczami, też nie widzę żadnych uszczerbków na tych nalepkach, więc stwierdzam, że są naprawdę nieźle wykonane. Co dalej? Płynność ruchów jest również zadowalająca. Jak dla mnie taka powinna być w każdej kostce. Ani za luźno, ani zbyt ciężko nie chodzi, naprawdę. Oczywiście wszystko po nasmarowaniu, ponieważ przed nasmarowaniem chodzi troszeczkę bardziej opornie, aczkolwiek i tak lepiej niż większość kostek. Może ze względu na to, że jest ograniczona powierzchnia tarcia spowodowana tym, że te klocki nie są całkowicie płaskie w środku, tylko schodzą się w formie tak jakby trójkąta. Dobrze. Ścinanie rogów. Kostka radzi sobie bardzo dobrze. To wszystko też zależy od skręcenia. Ja mam ją dość mocno skręconą, ale radzi sobie naprawdę bardzo dobrze. Uwierzcie mi, że gdy była bardziej rozkręcona, ścinała nawet taki róg. Teraz będzie trochę ciężej, jak widać, ale kiedy miałem ją mocniej rozkręconą, nie stanowiło to dla niej naprawdę żadnego problemu. Do kolorów nie mam nic, naprawdę bardzo mi się podobają. To jest oczywiście kwestia gustu, ale jak dla mnie są najbardziej stonowane i najbardziej się odróżniają jeden od drugiego. Z tych kostek, które mam oczywiście teraz przy sobie. Dobrze, przejdźmy teraz do Rubiksa. Rubik's Cube, bardzo znana firma chyba.
Co tutaj można o niej powiedzieć? Kostka moim zdaniem jest przeznaczona dla osób zaczynających swoją przygodę oczywiście z speedcubingiem. Ze względu na to, że w tej kostce ścinanie rogów już nie jest tak dobre jak w Dayanie. Taki kąt w Dayanie był ścinany bez problemu, tutaj jest coraz ciężej. Oczywiście małe rogi to jest również żaden problem dla Rubiksa, ale przy większych to jest naprawdę już niemożliwe i im mocniej ciągniemy w dół, tym jest ciężej ten róg ściąć. Nie wiem, dlaczego tak jest. Budowa wewnętrzna po prostu. Tak mi się wydaje. Właśnie, pokażę, jak zbudowany jest klocek w środku. Jest to najzwyklejszy klocek z wypustką, która trzyma go na miejscu. I tak jest zbudowana cała kostka. I co tu jeszcze powiedzieć o nalepkach? To warto wspomnieć, że te nalepki są fatalne. Nalepka jest zbudowana w ten sposób, że każda, nieważne jaki kolor, jest biała. Na biały jest dopiero nałożony kolor, a na kolor mamy folię zabezpieczającą, która po chwili się zdziera, następnie zdziera nam się kolor i mamy takie oto białe plamy. Jednak no to jest kwestia estetyki, kto jak woli, może sobie dokupić inne nalepki. Także tyle o Rubiksie. Przejdę teraz do opisu naszej polskiej kostki, która jest dosyć ciekawa pod względem takim, że ma odwrócony układ kolorów. Pokażę Wam to na przykładzie koloru zielonego. Ustawię kolorem zielony w jedną stronę i mamy odwrócony układ kolorów. Co widać, tu mamy czerwony, a powinniśmy mieć pomarańczowy. No i to jest szczególne w tej kostce, jak i to, że kolor pomarańczowy i czerwony są praktycznie takie same, można powiedzieć. Pomarańczowy wygląda trochę bardziej jak taka kamizelka odblaskowa na rower i bardziej daje po oczach, że tak powiem. A reszta kolorów jest w miarę stonowana i taka przyciemniona lekko, moim zdaniem. Co dalej? Wykonanie tych nalepek też jest moim zdaniem o niebo lepsze niż nawet w Rubiksie. Tej kostki używałem najdłużej z tych wszystkich i stan nalepek jest naprawdę bardzo dobry. Co dalej? Ścinanie rogów odbywa się też dobrze w tej kostce, aczkolwiek to wynika z tego, że jest fabrycznie bardziej rozkręcona. Jest ona również nieregulowana tak samo jak Rubik's Cube i nie można ich regulować, tak jak Dayana.
No ale cóż, ta kostka jest bardziej rozkręcona, dzięki temu ścina rogi, ale przez to jest bardziej podatna na popowanie, co jest tak naprawdę nieodłączne w tej kostce przy układaniu. Przy każdym ułożeniu zdarza się jakiś pop, bo no to jest straszny mankament, proszę zobaczyć. Kręcam, już spopował mi ten klocek. Muszę go wciskać. W drugą stronę również. Próbuję ściąć róg i nie wiadomo, co się nawet stało, nie wiem co tam. No i spopował. Także to jest najgorsze w tej kostce. Nie poleciłbym w ogóle tej kostki dla osób, które już jako tako układają. Na tej kostce myślę, że nie da się osiągnąć czasu poniżej 40 sekund. 40 to jest dla mnie nieosiągalny wynik na tej kostce. Z powodu takiego, że oporność ruchów na tej kostce jest zbyt duża, nawet po nasmarowaniu. I to, że popuje przy każdym szybszym ruchu, który nie zgadza się dokładnie z osią obrotu. No i cóż, ja na tej kostce się nauczyłem układać podstawową metodą LBL powolutku, więc ona jest tak naprawdę dobra tylko dla nowicjuszy. Jest dostępna w Smyku bodajże i kosztuje, nie pamiętam, chyba około 8 zł. Więc to na tyle o tej kostce. Teraz, że tak powiem, ranking. Pierwszą kostką na pierwszym miejscu jest Dayan, Rubik's, następny drugi i trzeci nasza polska GATO. I myślę, że to na tyle o tych kostkach. Dzięki za uwagę. Trzymajcie się, wchodźcie na profil, klikajcie fajne. Do zobaczenia, na razie, cześć.